Siemanko, siemanko widzowie, z tej strony WiewiorQ, a dziś sobie otworzymy prawie 1000 Frozen Key i 1500 Christmas Ticketów. No to co, zaczynamy, więc ten opening jest naprawdę ogromny. Wcześniej już chyba otwierałem z 200 lub 400 tych Frozen Key i 600, ale tak bez nagrywek. Więc z tymi Frozen Keyami nie będzie też problemu za dużego, bo je można sobie o tak jedno kliknięciem otworzyć, jeżeli mi gry nie zalaguje. O, 81 zwrotu jeszcze. Tam zostało? Wszystko otworzyłem. Bo jeszcze prestiż mam do obrania. Odbierzmy sobie prestiż. I znowu dużo itemków, super. Po tym jak otwierałem choinkę, to już mam właśnie strasznie dużo tych itemków. I właśnie teraz aż mi komputer laguje. 7000 itemków. Więcej to potki w ogóle. I co, teraz nam zostały chyba te Christmas tickety. 1500 ponad. Więc teraz otworzymy sobie parę z wami. Zresztą tak pewnie liczę, to już otworzyłem z 700. Niestety nic nie wypadło, ale z tych 1500 mam nadzieję, że wypadnie. No taki Supremek jeden albo... Uwaga, uwaga, ostatnie do połowy zostało. I mamy połowę równą. No, otworzymy sobie tutaj te gifty, oczywiście. Ale tylko to mi gra laguje, nie dziwię się, bo już może od godzinki w to gram. Trzymam dużo Gingerbread Aura Dice, które sobie zużyjemy. I mam na razie taką jedną Celester Aura Dice 5 Divine'ów. Drop jest taki, no taki moim zdaniem troszkę średni. Jak na razie. Byliśmy 58, 58% na tym. I tych na razie nic nie dropło niestety, w sumie patrząc. Tylko strasznie dużo bomba, których chyba nie możemy już wykorzystać niestety. Bo Christmas Tree mamy całego. 25, więc to już otworzę z wami. No drop moim zdaniem jest taki... Za chwilę zobaczycie. Uwaga, uwaga. To już ostatnie. I ostatnie, więc zacznijmy sobie od tego, że żaden token nie poleciał niestety. Tej hoverboardy, gdzie były hoverboardy? Tutaj. Też nie poleciał niestety, ale itemki duże poleciały. I tutaj oczywiście tutaj jeszcze. Tutaj kolejne poleciały, ale wiesz, to mógłbym tak nieskończoność sobie to otwierać. No, powiedzmy sobie, no pet też nie poleciał. Poleciało chyba z 7 star ornamentów, czy to jest z tego. Na pewno poleciało dużo bombek, które nie są przydatne, ale też dużo potek, który się przydał może do czegoś. I mam strasznie dużo tego. Gingerbreadów. A tu uznajmy, że użyjemy sobie 25. To... Kurde, coś mi działa mi. Na 2 godziny, więc to myślę, że tak do końca gierki mi starczy. Tutaj 20, czy 19 do ten boxów. No, dużo itemów strasznie. Potki też strasznie dużo muszę sobie przerobić. I dużo dice'ów.
Właśnie. Może chodźmy sobie też na koniec dice otworzyć, więc zrobię sobie taką siódemkę, bo niestety jak no ja chyba Supreme nie poleciał. Wiecie co, to już sobie te kostki otworzę i zobaczymy, czy coś poleci. Więc poleciała mi aura, będę takie trzy aury, one dają już naprawdę giga mocne boosty. Jak sami widzicie. Aż grę mi zlagowało. Ajaj, ale lagi normalnie już są. W sumie nie dziwię się, bo otworzyłem może z 2000 tych ticketów. No boost to naprawdę mocny, 290% klików. I co? Otworzymy sobie jeszcze tą Celester jedną i mamy Chaos Aura Dice. Uwaga, uwaga. Jest animacja. Dobra, zobaczymy, czy coś wypadnie z tej animacji. To jest prawie najlepsza kostka w grze w ogóle. Ja myślałem, że ją nigdy nie otworzę. Jakieś światło chyba 10 milionówka jest. Tak mi się wydaje. Jeżeli tak, to lipa. Ale zobaczymy. Więc uwaga, uwaga. O, 100 milionów! Radiant, Radiant! O kurde! Radiant! Ej, ale luck, ale luck, Ultimate mi poleciał, Ultimate. Myślę, że to jest Celestial. Wow. Więc to jest 300% klików, to jest na tyle lepiej od tej. Luck ma mniejszy niestety. Aha, speed boosta też ma mniejszy. Ale w ogóle, że to wypadło. Nie. Po tym odcinku naprawdę jestem zdziwiony, że ten Christmas Event jest tak OP. I nadal będę to mówić, więc dziękuję za oglądanie. Pa, widzowie!